Hej wszystkim, witam was na moim kanale i dzisiaj mam dla Was e, haul <laughs> zakupy z Polski. E, byliśmy w sumie no dość niedawno i jako że byliśmy samochodem, no to zrobiłam trochę zakupy takie domowe, dodatki do domu. I chciałam wam pokazać, co kupiłam. Jest, jest też parę rzeczy, które kupiłam w Belgii, ale sporo jest z Home and You. E, więc zacznę od tego, co mam tutaj na stoliku. I to jest ten świecznik, te, to czarne. E, to kupiłam w Home and You za trzydzieści pięć złotych, bo była promocja. E, bardzo fajne, takie właśnie minimalistyczne, czarne, takie chciałam. Ale też mamy świeczki. Te świeczki są em, na baterię. One w ogóle są z wosku zrobione. Tu można je włączyć, proszę bardzo. Ale też co jest fajne, to one są na pilota, tylko trzeba jakby na nie skierować. O, widzicie, nie, nie wszystkie się udało. No, ta coś nie chce. Hmm. Może tego, że kliknęłam. No i co teraz? Aha, to nie będzie stało. Ciekawe, czy się... O, teraz działa. Aha, też się wyłączyły te. Dobra, widzicie? I można jakby z, z, zmniejszyć i zwiększyć płomień. <laughs> Bardzo fajne, w sumie trochę taki gadżet. Się wszystkie wyłączyły. Ale tak, e, świeczki są z firmy Deluxe Home Art. Tak to wygląda. One były pakowane po dwie. E, pilot nie jest dołączony, trzeba kupić go oddzielnie, bo my tego nie zrobiliśmy i trzeba było do sklepu wracać. No, mm, kontynuując z Home and You, mamy e, dwa dozowniki do mydła. One kosztowały oryginalnie pięćdziesiąt złotych, my kupiliśmy za trzydzieści pięć. Taki szary, też minimalistyczny, ogólnie takie właśnie bardziej trochę stało to <laughs> i się zakurzyło, czekało, aż nagram filmik. E, taki właśnie bardziej minimalistyczny klimat chcemy wprowadzić. Znaczy ogólnie mamy i tylko wiecie, jakby kolor jest bardziej w dodatkach, a, a w takich rzeczach, które są na, na stałe, na przykład to. E, to właśnie tak bardziej szarości, beże, czarne rzeczy. E, mam nadzieję, że się dobrze sprawdzą. Jakby ja nie mam zbyt świetnych em, czego? Doświadczeń z takimi właśnie e, pompkami, w sensie dozownikami mydła. Według mnie one się dość szybko psują. No zobaczymy. Mamy dwa czy trzy? Nie, dwa są, okej. Są dwa, także albo będzie na zapas, jak się nam w jednej łazience zepsuje, albo po prostu będzie i tu, i tu. Mamy łazienkę i mamy toaletę oddzielnie, więc potrzebne są dwa, dozo- dwa dozowniki. Eee, dalej, dalej, dalej. Pokażę Wam kubki. Ja sobie zamówiłam je online, ale też były z Home and You. Tak?
Tak, z Home and You były, tak. E, temu za dwanaście, temu za też dwanaście. Ja kupiłam, jak była promocja jeden, jedna rzecz plus druga minus pięćdziesiąt chyba. Ten taki zwykły, bardzo ładny kolor niebieski podobał mi się. Em, a ten wzięłam dlatego, że ma napis Dream na sobie i jest też taki dość minimalistyczny. I jak już jesteśmy przy kuchennych rzeczach, no to tu mi się super udało znaleźć em, taki zestaw kuchennych pomocników, że tak to nazwę, z firmy Joseph and Joseph, co jest dość drogie ogólnie. E, oryginalna cena kosztowała to była stówka, było na e, połowę i też fajnie, że mają takie, tu to widać, takie mają podstawki. O, widzicie tutaj? Że jakby nie brudzą blato, tylko tak sobie będą, o, tak sobie będą stały. Fajnie, że w końcu nagrywam, bo będę mogła tego użyć, bo by się przydało, jak gotuję. Także, au. <laughs> Em, a jeszcze też właśnie, jeżeli chodzi o takie bardziej przydatne rzeczy, to taki zestaw szczoteczek mm, do czyszczenia. Ja, mi się sprawdzają właśnie lepiej takie, które mają takie miękkie farfocle na końcu. Ta jest taka trochę bardziej zagięta. Mm, Wszystko fajnie, nagrywało się, ale bateria padła i w trakcie jak pokazywałam szczoteczki, nawet nie, jakby ja już skończyłam nagrywać. Tylko się skapnęłam, że jednak nie, nie nagrało do końca. Okej, pokazywałam szczoteczki i one są takie właśnie z takimi farfoclami miękkimi na końcu, które mi się najlepiej sprawdzają. E, taką jedną już mam, chciałam w sumie więcej. E, ta może być fajna też do kieliszków do szampana, takich właśnie cienkich, czy do jakichś też wazonów to się też fajnie sprawdza, a to takie jest bardzo, bardzo wąskie. Do czegoś się może kiedyś przyda. Zobaczymy. E, dalej, co chciałam jeszcze pokazać, to są, to jest łapka do, taka do piekarnika i rękawica. One były w promocji z czterdziestu na dwadzieścia. Mam z Ikea. Em, taka materiałowa jest ok. Jest też taka silikonowa, to jednak na tym zgięciu, jak się dotknie blachy, to czuć jest to gorąco. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakoś lepiej. Zobaczymy. Testuję, bo nie mogę dobrej znaleźć rękawicy. Też mi nie pasują nigdy te, te palce, bo są za krótkie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tu jest mój chyba najlepszy zakup z całego tego haulu. To jest obrus lniany. On kosztował oryginalnie czterysta dwadzieścia złotych. Ja zapłaciłam za niego sto czterdzieści osiem złotych. Także zobaczcie. A rozmiar to jest sto pięćdziesiąt na trzysta, dlatego też jest taki drogi oryginalnie, bo jest to duży. Ale to właśnie jest na, na nasz stół, jak jest rozłożony, e, ten co mamy w środku. Więc to jest super zakup. Mam też parę rzeczy, dosłownie dwie rzeczy z, e, z Agata Meble. To już wyjęłam, dlatego tak pokażę. E, tak to wygląda w pudełku. To jest taki dzbanek, e, do gorącego i do, zimnych napoi. Ja kupiłam głównie z myślą o tym, żeby w tym robić taką wodę z, z cytryną i z miętą, e, może też z lodem, jak jest właśnie gorąco, e, czy to na zewnątrz, czy w domu postawić. E, mięta mi rośnie w ogródku w doniczce, jeżeli jeszcze żyje. <laughs> E, także o, taki właśnie dzbanek. I tutaj zestaw do, e, do sałatki. Taki właśnie neutralny kolor. To kosztowało chyba ze trzy złote, a to chyba z dwadzieścia. Tak mi się wydaje. E, I teraz jeszcze mam parę rzeczy, które kupiłam tutaj w Belgii w sklepie Colruyt, który jest sklepem spożywczym. E, z firmy Tasty. Nie wiem, czy kojarzycie na przykład na Instagramie, oni mają takie przepisy, robią i tak dalej. E, I na YouTubie też mają przepisy. I też jakby e, rozszerzyli swoją e, ofertę <laughs> i mają też takie pierdółki do domu, znaczy do kuchni. I ja kupiłam, to jest taka mm, obracajka do, dosłownie jakby, jakbym przetłumaczyła, to jest obracajka do e, naleśników. Ja właśnie lubię robić takie całe, takie cienkie na całą patelnię, a z taką małą, takim małą szpatułką, że tak to nazwę, czasami ciężko się przewraca, więc kupiłam, ona chyba kosztowała około dziesięć euro. I też kupiłam sobie zestaw miarek, bo nie miałam jeszcze. E, one fajne są, bo widzę, że tak, se, tak się chowają e, w siebie jakby, zbyt dużo miejsca nie zajmą. E, więc wydaje mi się, że spoko. Zobaczymy. Nie miałam, więc, e, więc kupiłam. I to było na tyle. Tym razem chyba się nagrało, zaraz sprawdzę. E, dajcie znać, co myślicie o moich zakupach, co Wam się najbardziej spodobało. Em, jeszcze parę rzeczy zostało w sumie w Polsce, bo nam się nie zmieściły z samochodu. E, kupiliśmy też trochę doniczek, e, bo były w super cenie, nawet w ogóle bez przeceny, ale były w super cenach, więc trochę kupiliśmy. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobało, to kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!